Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Poselski projekt proponuje jedynie przesunięcie o jeden rok kalendarzowy terminu przeprowadzenia przez Komitet Ewaluacji Jakości Jednostek Naukowych kompleksowej oceny jednostek naukowych. Omawiany projekt nie ma także praktycznego znaczenia dla regulacji ustawowej, gdyż przygotowany i złożony w Rządowym Centrum Legislacji projekt rozporządzenia dotyczący zasad przyznawania kategorii naukowej jednostkom naukowym pozwoli na przeprowadzenie oceny jednostek naukowych także w roku bieżącym. Argumentem przemawiającym za zmianą terminu przeprowadzenia oceny jednostek naukowych jest również to, że przeprowadzona ocena w 2010 roku i kategorie nadane zgodnie z artykułem 32 ust. 2 omawianej ustawy uwzględniły wyniki działalności jednostek naukowych w latach 2006-2009 i są one miarodajne aż do 2014 roku. Pozostawienie bez zmiany przepisu artykułu 32 ust. 3 ustawy oznaczałoby, że działalność jednostek naukowych w latach 2008-2009 podlegałaby ponownej ewaluacji, z tym, że przeprowadzona zostałaby w oparciu o inne kategorie. Z uwagi na fakt, że środowisko naukowe jest obecnie w znacznej części zaangażowane i przeciążone licznymi nowymi obowiązkami wynikającymi z wdrażania reformy szkolnictwa wyższego, konieczność przeprowadzenia jeszcze w bieżącym roku oceny jednostek naukowych nałożyłaby na jednostki naukowe kolejne obowiązki związane z zebraniem i opracowaniem informacji niezbędnych dla oceny ich działalności naukowej, co znacznie zwiększyłoby ich obciążenie pracami administracyjnymi. Natomiast przesunięcie terminu kolejnej oceny działalności naukowej zapewni placówkom objętym parametryzacją czas na dostosowanie się do nowych wymogów oraz da więcej czasu potrzebnego do przeprowadzenia rzetelnej oceny jednostek naukowych przez Komitet Ewaluacji Jednostek Naukowych. W związku z tym, że zaproponowana przez posłów zmiana ustawy nie spowoduje żadnych negatywnych skutków dla budżetu państwa, nie wpłynie też na poziom funduszu wynagrodzeń bezosobowych Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego, bowiem ten został zablokowany na poziomie z roku 2011, jak również zmiana, dlatego że zmiana jest zgodna ze stanowiskiem prezentowanym przez znaczną część środowiska naukowego, wielokrotnie wyrażanym również w procesie opiniowania na etapie uzgodnień międzyresortowych i konsultacji społecznych projektu rozporządzenia ministra nauki i szkolnictwa wyższego w sprawie kryteriów i trybu przyznawania kategorii naukowych jednostkom naukowym, Klub Polskiego Stronnictwa Ludowego poprze stanowisko Komisji Edukacji, Nauki i Młodzieży. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie pośle.